Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj reprezentacja Polski ku zaskoczeniu wielu ekspertów zdołała pokonać Szkocję, notując cenne 3 punkty w Lidze Narodów. Przed nami jednak kolejny ciężki rywal. Jakie mamy szanse w starciu z Chorwacją? Czym możemy zaskoczyć? Jak trener Chorwacji odmienił styl gry swojej drużyny? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Zanim przejdziemy dalej, proszę Was o zostawienie lajka dla zasięgu oraz zasubskrybowanie kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie ominą Was kolejne filmy. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest STS. Z okazji nadchodzącego meczu reprezentacji Polski, w którym zagramy z Chorwacją, wspólnie z STS przygotowaliśmy dla Was limitowaną akcję specjalną. Rejestrując się z linku w opisie lub wpisując podczas rejestracji kod FOOTBALLTVSTS, możecie otrzymać aż 400 zł dodatkowego bonusu za wytypowanie, że Polska strzeli gola w najbliższym meczu. Aby odebrać bonus, wystarczy spełnić kilka prostych warunków, w tym wpłacić m.in. 50 zł i jeśli zakład na bramkę Polski w meczu z Chorwacją oraz kupon wejdzie, możecie zgarnąć dodatkowe 400 zł oprócz wygranej z kuponu. Choć rywal wydaje się być bardzo ciężki, na dodatek posiadający przewagę własnego terenu, to jednak uważam, iż biało-czerwonych stać, aby strzelić przynajmniej jednego gola. Link do rejestracji, regulaminu i wszystkich szczegółów znajdziecie w opisie filmu oraz w karcie pod materiałem. Warto wspomnieć także, że akcja specjalna łączy się z ofertą powitalną, gdzie do zgarnięcia jest gwarantowane 660 zł. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTVSTS i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich. Już w tą niedzielę reprezentacja Polski po raz kolejny na terenie rywala zmierzy się z reprezentacją Chorwacji. Będzie to już drugie starcie biało-czerwonych w tegorocznej edycji Ligi Narodów. W pierwszym starciu Polacy zdołali pokonać Szkotów 3-2. Pierwsza połowa w wykonaniu piłkarzy Michała Probierza była dosłownie świetna. Polacy strzelili dwie bramki za sprawą Sebastiana Szymańskiego oraz Roberta Lewandowskiego. Niestety w drugiej połowie dosłownie coś się posypało. Już w 46 minucie Szkoci zdobyli bramkę kontaktową, a w 76 minucie McTominay wyrównał wynik spotkania. Na nasze szczęście Nicola Zalewski wziął sprawy w swoje ręce i w 90 minucie wywalczył drugi rzut karny. Piłkarz AS Romy postanowił wziąć odpowiedzialność za wynik tego meczu, samemu podchodząc do wykonania jedenastki, którą zamienił na gola. Tak też Polacy zwyciężyli 3-2, a Nicola został zawodnikiem meczu. Jak wyglądało natomiast pierwsze spotkanie Chorwatów? Nasi niedzielni rywale polegli w starciu z reprezentacją Portugalii 1-2.
Pojedynek był bardzo wyrównany, zarówno pod względem posiadania piłki, jak i strzałów na bramkę. Portugalczycy okazali się jednak skuteczniejsi, co przyniosło efekty w postaci zwycięskiej bramki, którą zdobył nikt inny jak Cristiano Ronaldo. Jak wygląda natomiast bilans spotkań pomiędzy Polską a Chorwacją? Niestety bardzo miernie dla naszej drużyny. Z Chorwacją graliśmy najrzadziej i najdawniej, bowiem ostatni mecz odbył się aż 16 lat temu. Ivan Klasnić wyleczył wtedy Polaków z jakichkolwiek marzeń o wyjściu z grupy podczas Euro 2008. Na 5 spotkań biało-czerwoni wygrali tylko raz, za to przegrali aż trzykrotnie. Do najlepszych zawodników Chorwacji należą oczywiście Luka Modrić, który jest grającą legendą Realu Madryt, Josko Gvardiol, który na co dzień występuje na pozycji lewego obrońcy w Manchesterze City i jest wyceniany na aż 75 milionów euro, oraz jego klubowy kolega Mateo Kovacic. To, o czym warto wspomnieć w kontekście reprezentacji Chorwacji, to to, iż ich zespół jest obecnie w fazie przebudowy. Starsi piłkarze, którzy osiągnęli niesamowite sukcesy, powoli odchodzą z kadry, a z racji tego, iż ich kraj nie posiada dużo ludności, ciężko o nowe supertalenty. Chorwaccy kibice na ten moment nie napalają się na duże sukcesy ich drużyny, bowiem wiedzą, że czekają ich bardzo duże zmiany. No dobrze, a więc w czym Polacy mogą upatrywać swoich szans na zwycięstwo? Bez wątpienia naszą największą bronią od dobrych kilku miesięcy jest nikt inny jak Nicola Zalewski, który robi ogromną różnicę na boisku. W końcu mamy w drużynie piłkarza, który notuje lepsze występy w kadrze, aniżeli w klubie. Nie możemy zapomnieć także o Sebastianie Szymańskim, który zaliczył bardzo dobry występ ze Szkocją, w końcu zaznaczając swoją pozycję w drużynie. Bez wątpienia Chorwaci na własnym terenie są faworytem, jednak prawda jest taka, iż w tym momencie Chorwaci mogą z każdym wygrać, ale i z każdym przegrać, co świetnie pokazali na tegorocznych Mistrzostwach Europy, kiedy to odpadli już w fazie grupowej. Niestety wszystko wskazuje na to, iż swoich szans będziemy musieli upatrywać w kontratakach, pojedynczych akcjach poszczególnych zawodników, czy też stałych fragmentach gry. Wszystko wskazuje na to, iż to nasi rywale będą przeważać w posiadaniu piłki i kontrolowaniu przebiegu całego starcia. Trener Chorwatów Zlatko Dalić w taki sposób podchodzi do niedzielnego spotkania. Wynik w Lidze Narodów jest dla nas ważny. Nie mamy już czasu na rozmowy. Musimy wygrać ten mecz. Widzieliśmy, że Chorwacja ma perspektywy, są gracze, którzy zasługują na szansę. Musimy poprawić błędy. Ostatnie pół godziny pierwszego meczu pokazało, że mamy siłę i jakość. Fakt, że zawodnicy Zlatko Dalicicia przegrali z Portugalią 1-2, może tylko zakłamywać rzeczywistość. Martwić mogą ich co prawda kontuzje, które wyeliminowały z gry aż 5 piłkarzy. Zlatko Dalić zmienił taktykę, a odświeżony styl gry może okazać się koszmarem dla reprezentacji Polski. Trener Chorwatów po blamażu na Euro wprowadził wielkie zmiany i jego drużyna zaczęła grać szybką, a czasem wręcz szaloną piłkę. W nowej, niezwykle ofensywnej taktyce świetnie odnalazł się na przykład Mateo Kovacic. W tym meczu możemy spodziewać się naprawdę wielu bramek, bowiem Polacy również zaczęli ostatnimi czasy grać ofensywną piłkę. Jaka narracja wokół spotkania pomiędzy Polską a Chorwacją panuje natomiast w mediach? Ivica Vrdoljak, były kapitan Legii Warszawa, tak ocenił szanse biało-czerwonych w niedzielnym meczu.
Chorwacja jest u siebie faworytem, to jasne, ale nie powiem, że Polska nie ma szans. Przewiduję otwarty mecz. Obie drużyny troszkę szukają swojej tożsamości na początku nowych rozgrywek. A co do wyniku, jestem zdania, że Chorwacja może wygrać z każdym, ale i z każdym przegrać. Nawet bym się mocno nie zdziwił, gdybyśmy pokonali na wyjeździe Portugalię, a przegrali u siebie z Polakami. Polscy dziennikarze z kolei pozytywnie oceniają postawę biało-czerwonych. Michał Probierz odmienił reprezentację Polski, która w końcu zaczęła ponownie cieszyć kibiców. Obecny selekcjoner odmienił styl gry i co za tym idzie, narrację, jaka panowała wokół jego osoby. Posłuchajcie, jak na temat pracy Michała Probierza wypowiedział się Tomasz Ćwiąkała.
I ostatnia taka kwestia a propos Michała Probierza. Bo na pewno wielu osobom nie będą podobały się te jego decyzje, że postawił właśnie na tak ofensywny skład. Moim zdaniem to wynika też z tego, że Michał Probierz doskonale zdaje sobie sprawę, że stoi przed życiową szansą i że on już tak naprawdę odmienił swój stereotyp. To znaczy już nie jest postrzegany jako trener stricte pragmatyczny, konserwatywny, antyfutbol dośrodkowania. Nie jest już tak postrzegany, bo ta reprezentacja po prostu tak nie gra. Totalnie tak nie gra. Ta reprezentacja od słynnej, legendarnej Cracovii różni się diametralnie praktycznie pod każdym względem. To po pierwsze, zmienił swój styl, jeśli chodzi o samą komunikację ze światem, bo jest bardziej otwarty i podchodzi do tego wszystkiego bardziej z uśmiechem. Taka jest prawda. Ale po trzecie, Michał Probierz doskonale wie, którzy trenerzy i którzy selekcjonerzy zwłaszcza dzisiaj w Europie są najbardziej doceniani za to, co robią w swoich nieoczywistych reprezentacjach. Gruzja, Willy Sagnol. Odwaga, przebojowość. Momentami taka jazda, wiecie, klapki na oczy, ale do przodu. Trochę to pewnie jest powiązane z charakterem Gruzinów, tak stereotypowo. Ale Słowacja trenera Calzony podczas ostatniego Euro myślę, że zszokowała wielu kibiców, którzy nigdy nie oglądali meczu reprezentacji Słowacji. Mnie Słowacja zszokowała. Grała przekapitalny futbol, ale to był futbol na tak. I Michał Probierz też widząc te trendy w reprezentacyjnym futbolu, Vincenzo Montella, Turcja, widząc te trendy, chyba doszedł do wniosku, że to jest ta droga dla selekcjonerów średnich reprezentacji. Że futbol pragmatyczny niech sobie gra Southgate, Didier Deschamps, tego typu selekcjonerzy, ale jeśli ty chcesz się pokazać na tym rynku i na przykład wyeksponować swoją twarz na rynku brytyjskim przy okazji takiego meczu ze Szkocją, ja nie mówię, że on dostanie pracę na Wyspach, ale pokażesz się na przykład jakimś tam menedżerom, to to jest droga. I tak jak mówię, nie wiem, gdzie Michał Probierz zakotwiczy po reprezentacji Polski. Szczerze, gdybym miał typować, to obstawiam jakąś ligę egzotyczną. Ale co się docenia w ligach egzotycznych, słuchajcie? No niekoniecznie murarkę. Tylko raczej taki właśnie futbol. Raczej futbol na tak, ofensywny, futbol ściągający kibiców. Więc moim zdaniem Michał Probierz zapytany o to oczywiście zaprzeczy, ale gdzieś z tyłu głowy mu to siedzi, że on oprócz tego buduje sobie swoją pozycję na tym rynku trenerskim, pozycję trenera kompletnie innego niż ten, którym był wcześniej w Ekstraklasie. A elastyczność trenerska to jest atut. Przez każdego jest postrzegana jako atut. Jeśli ty jesteś w stanie w tym klubie, w tym miejscu pracować tak, w tym miejscu tak, w tym miejscu tak, w tym miejscu tak, jeszcze przy tym oczywiście masz wyniki. Teraz te wyniki, miejmy nadzieję, będą ok, to on naprawdę może sobie zbudować fajną pozycję wizerunkową. Może po to, żeby kiedyś dostać pracę, nie wiem, jak Maciej Skorża, jak Czesław Michniewicz, a może fajniejszą. Nie wiem. Cieszę się, że ta reprezentacja obrała taki kierunek, dostrzegając oczywiście wciąż mnóstwo mankamentów. Ale jeśli my przez lata narzekamy na to, że nie jesteśmy w stanie doczekać się następcy Kamila Glika, który potrafiłby bronić, że nie jesteśmy w stanie doczekać się następcy tego starego Grzegorza Krychowiaka, który potrafił bronić. Starego, nie tego z ostatnich lat w reprezentacji, tylko tego starego Krychowiaka w prime. Jeśli cały czas na to narzekamy i dojdziemy w tym całym narzekaniu do puenty, że nie ma ani następcy Glika, ani następcy tego starego, podkreślam, Krychowiaka, starego też Glika oczywiście, to trzeba gdzieś to rekompensować. Czyli jeśli brakuje ci tutaj, to dorzućmy tutaj. Ale że Probierz dorzuci aż tyle w kierunku ofensywy, to jest jednak szok.
Podsumowując dzisiejszy materiał, starcie z Chorwacją będzie dla naszych piłkarzy ciężką przeprawą, co nie oznacza, iż nie jesteśmy w stanie wywalczyć na ich terenie remisu. Po meczu ze Szkocją nie należy również wpadać w przesadny optymizm, bowiem zdaniem wielu czwartkowy mecz był pojedynkiem dwóch najsłabszych drużyn na zakończonych już Mistrzostwach Europy w Niemczech. A według Was, jakie szanse mają Polacy w starciu z Chorwacją? Jaki wynik typujecie? Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Nie zapomnijcie o zostawieniu taktycznego lajka dla zasięgu oraz zasubskrybowaniu mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!